Idźmy dalej. Anonimowość a ciasteczka. O ciasteczkach cookies tak zwanych pewnie Państwo wiele słyszeli. Parę lat temu Unia Europejska nas czy uszczęśliwiła, z drugiej strony pewnie dobrze to zrobiła, bądź nie najlepiej, zależy od opinii. Na każdej ze stron, jaką wchodzimy, jest informacja o tym, że dana strona wykorzystuje ciasteczka. Czym są ciasteczka? Ciasteczka są informacją na temat naszych ustawień, naszej praktyki na danej stronie internetowej. Strony internetowe coraz częściej mają wiele opcji dostosowywania się do naszych potrzeb. Jeśli wchodzimy na jakąś stronę ogólną, typu Onet, WP, Interia i tak dalej, te strony zaczynają nas identyfikować, jak często wchodzimy, które artykuły czytaliśmy, pogodę dla jakiego regionu kraju nam wyświetlać. I są to wszystko informacje, które są zapisywane w cookiesach, w ciasteczkach. W cookiesach też jest zapisywana historia stron, jakie odwiedzaliśmy, historia wyszukiwań w przeglądarce. Wszystkie te informacje budują nasz pewien wirtualny profil konsumenta czy też użytkownika internetu. Coraz więcej firm, instytucji, platform korzysta z informacji w ciasteczkach, ponieważ one pozwalają nam lepiej dopasować zawartość stron, które mogą nas zainteresować. Tak brzmi oficjalnie, wszystko pięknie, ładnie, natomiast koniec końców chodzi o zarobek. Jeśli my wchodząc w przeglądarkę wpiszemy, że szukamy parasola ogrodowego, to hasło parasol ogrodowy będzie w ciasteczkach przechowywane i kolejne strony, które będziemy odwiedzali, korzystają z ogólnie dostępnych kanałów reklamowych. Na tych stronach będą się wyświetlały nam parasole ogrodowe, a to właśnie dlatego, że na innej stronie wpisaliśmy, że to nas interesuje. Kampanie reklamowe na podstawie danych z ciasteczek będą pobierały tego typu informacje i będą się starały nam dany produkt zaoferować. Koniec końców jest to pewne profilowanie klienta pod to, co go interesuje. Podejrzenia podobne były parę lat temu w przypadku wyborów bodajże w Stanach Zjednoczonych, że na podstawie różnego szeregu zapytań przeglądanych stron internetowych były tworzone profile wyborców i pod tych wyborców były wyświetlane odpowiednie treści czy odpowiednie artykuły w ramach reklam, które mogły wpływać w jakimś stopniu na ich preferencję wyborczą. Więc w podstawowym zakresie zawsze chodzi o pieniądze, czyli o sprzedanie nam danego produktu i lepsze sprofilowanie nas jako klienta. W takim głębokim rozumieniu może prowadzić do dostarczania nam takich treści, które wpłyną na nasze przyszłe decyzje. Na przykład jeśli Interesuje nas temat migrantów, niemigrantów, a będziemy targetowani przez instytucje, które chcą wstawić nas, przepchnąć na daną stronę sporu politycznego, będą pokazywały nam na przykład artykuły o tym, jak ci imigranci się zachowują, bądź też jak dobrze im pomagać. W zależności od tego, kto w daną stronę będzie nas chciał przepchnąć, tego typu artykuły mogą nam się pokazywać i zachęcać do danych odwiedzeń. Dlatego też musimy być świadomi tego, że wchodząc w internecie i to, co nam się wyświetla, coraz częściej jest bardzo targetowane pod nasz konkretny profil. Jedna osoba, która wpisze dane hasło w przeglądarce Google, gdyby zalogowała się, gdyby przeszła na komputer swojego kolegi w innym mieście czy u sąsiada, wpisując to samo hasło, mogłaby zobaczyć zupełnie inne treści. Jest kwestia profilowania, czy też takich anonimowych informacji. Sam internet coraz bardziej dopasowuje się do nas i te treści, które nam są wyświetlane, są coraz bardziej dopasowywane do konkretnego użytkownika. Z jednej strony są to pewnie dobre rzeczy też, bo w ten sposób internet nas lepiej rozumie, czy narzędzia, z których my korzystamy, lepiej dopasowują treści, które my chcemy przeglądać. Z drugiej jesteśmy w ten sposób też w jakimś stopniu manipulowani, co warto mieć tego świadomość. Tutaj też trzeba pamiętać, że część usług online jest darmowa, a jest darmowa właśnie dlatego, że te usługi przechowują te ciasteczka, zbierają te ciasteczka i jest to waluta, którą oni potem sprzedają firmom marketingowym, które kolejno sprzedają to firmom reklamowym, w ten sposób dopasowując profile reklamodawców do konkretnych użytkowników. Stąd jest pewna zasada, że jeśli coś jest darmowego, to w takim przypadku my jako użytkownicy stajemy się towarem i to nasze dane, czy nasz profil osobowy staje się formą płatności za korzystanie z danej usługi. Czy to właśnie jest przeglądarka Google'a, czy to będą skrzynki mailowe, czy inne tego typu usługi online. W temacie anonimowości i ciasteczek, czy Państwo mają jakieś pytania? Czy regularne czyszczenie cookies jest skuteczną metodą uniemożliwiającą śledzenie? Na pewno jest pewną metodą, nie powiem, że jest skuteczną, bo regularnie możemy czyścić co tydzień, co miesiąc, natomiast w przypadku różnego typu profili online część informacji jest zapisywana już też w profilach. W profilach typu profil Google'a, profil Apple'a i nie wszystkie informacje, które my w ciasteczkach wyczyścimy, będą usunięte z naszego ogólnego profilu konsumenta jako na przykład użytkownika Gmaila. Na pewno to pomoże w bieżącym czyszczeniu informacji na temat właśnie kampanii reklamowych czy nie.
<clears throat> A jak często przeglądać historię przeglądania? Historia przeglądania tutaj niewiele ma z tym wspólnego, ale właśnie pliki cookies z wyszukiwarek sensownie wydaje się być, przynajmniej raz w tygodniu można to przeczyścić, tak żeby ten profil wyszukiwań za każdym razem był jednak świeższy. Przy czym też trzeba pamiętać, że wyczyszczenie tych ciasteczek może powodować konieczność logowań się na kolejne strony, bo ciasteczka też przechowują informacje o tym, że jesteśmy zalogowani do danej usługi. Jeśli je czyścimy, a regularnie korzystamy z jakichś stron, to generalnie ciasteczka mają służyć nam, a to, że każde narzędzie można użyć i ku dobrej, i ku złej rzeczy, czy złej, niekoniecznie złej, ale w sytuacji, w której my niekoniecznie chcemy się z nią zgadzać, no tak po prostu jest. Myślę, że tygodniowe czyszczenie ciasteczek jest sensownym rozwiązaniem, które czyści pewną historię naszej bytności w internecie, a jednocześnie część usług pozwala nam dalej korzystać w miarę na bieżąco.